Dlaczego tak się ludzie obżerają? Jakby nie potrafię sobie powiedzieć, dobra, stop, dość, nie?
Mamy pokoleniowy yy, yy, głód zapisany, no może nie w genach, ale w przekazie.
W rodowym tym programie. Mhm.
Tak, że była wojna, komunizm i tak dalej, no więc babcia, dla nich nakarmienie nas i jeszcze tam dołożenie właśnie masła, śmietany i cukru, no to było zadbanie o nasze przetrwanie, bo nigdy nie wiadomo, czy wybuchnie wojna. I mówię to y, bardzo dosłownie, bo syn mojej babci pierwszy zginął y, z wycieńczenia w obozie, więc ona y, no, karmiła nas i futrowała bardzo.
No to słynne przecież takie, a jeszcze kotlecika chociaż zjedz. No daj się lubić.
Tak, to jest zupełnie y, normalne i naturalne, że kochała, chciała nas nakarmić. Z drugiej strony jedzenie traktujemy w, jako sposób na radzenie sobie z emocjami, bo narodowo nie umiemy sobie radzić z emocjami.